Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: Oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego. Oto słowo Pańskie. Z wielkim drżeniem serca wracam w to miejsce, gdzie przed czternastoma laty zaczynałem swoją kapłańską posługę. Miejsce, w którym doświadczyłem wielu pięknych, dobrych, wartościowych chwil, ale też wielu swoich słabości, chwil trudnych, doświadczeń. Co w perspektywie patrona tej parafii, Michała Archanioła, ma bardzo wielkie znaczenie. Nawet kiedy popatrzymy na tę figurę, widzimy obraz tej walki, która została opisana w drugim czytaniu, w Apokalipsie świętego Jana. Dlatego pozwólcie, że to dzisiejsze słowo chciałbym właśnie przeżyć razem z wami, mając w tle tą walkę pomiędzy Archaniołem Michałem i tym zastępem niebieskich aniołów, aniołów światłości, a pomiędzy Lucyferem, czyli smokiem, i tymi aniołami, którzy zostali z nieba strąceni. Bo to walka nie tylko na kartce papieru, to walka nie tylko w jakichś obrazach czy w jakichś poetyckich opisach, ale jest to walka, która tak naprawdę toczy się w życiu każdego z nas, w naszych sercach, w naszych głowach, z czego chyba często nie zdajemy sobie sprawy.
To walka duchowa, którą staramy się toczyć, podejmując jakieś decyzje, zajmując się swoimi obowiązkami, zadaniami. I tak naprawdę w całej naszej świadom- w całej naszej codzienności czasem jesteśmy tego bardziej świadomi, a czasem mniej. I zobaczcie, że kiedy popatrzymy na historię swojego życia, myślę, że nieważne ile dzisiaj mamy lat, czy kilka, kilkanaście, czy kilkadziesiąt, to każdy z nas, patrząc na tę historię, jest w stanie z jednej strony sięgnąć swoją pamięcią do tych wspomnień, które są piękne, dobre, wartościowe, do tych wspomnień, których no, chcemy do nich wracać, bo przypominają o jakichś sukcesach, osiągnięciach, bo przypominają nam jakieś dobre, piękne chwile, w których odnosimy ten triumf. Ale i mamy te historie, często trudne, bolesne, o których chcielibyśmy zapomnieć, czy nawet wymazać je ze swojego życia. To chwile, w których tak jak Lucyfer doświadczamy jakiejś ciemności, chwile zwątpień, trudności, kłopotów, doświadczeń czy grzechu. Żeby jeszcze bardziej jakoś wyobrazić sobie, czy hmm, uświadomić tę walkę, którą każdy z nas toczy, pozwólcie, że przypomnę, opowiem historię pewnego farmera, historię, którą niedawno usłyszałem. sześćdziesięciojednoletni farmer miał w swoim życiu jedno marzenie. Chciał przebyć dystans ultramaratonu, ponad osiemset kilometrów. Miało to miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Dystans zaczynał się od Sydney, a miał skończyć w Melbourne. osiemset kilometrów to więcej niż Polska z północy na południe. sześćdziesiąt jeden lat. Człowiek, który nigdy w życiu nie miał ze sportem nic wspólnego, a jedyne, co w życiu mogło go do tego przygotować, to ciężka praca na roli. Obok niego na starcie stanęło wielu utalentowanych, młodych, umięśnionych sportowców. Wspaniałe buty, wygodny strój, termoaktywny, wspomagający pracę ciała. Ludzie, którzy latami ćwiczyli właśnie po to, by sprawdzić się w tak długim i wyczerpującym dystansie. I kiedy spojrzeli na ów farmera, Wielu ludzi patrzyło na niego z politowaniem. sześćdziesiąt jeden lat, osiemset kilometrów, ubrany w gumowe buty, w strój roboczy. Wielu kiwało głową, szeptało coś pod nosem. Ale on nie przejmował się tym. Chciał sprawdzić to, czy jest w stanie wznieść się na wyżyny swojej możliwości. Czy ciężka praca, która często polegała na wczesnym wstawaniu, opiece nad zwierzętami, obrabianiu pola, często babraniu się w jakimś błocie czy w odchodach zwierząt, przerzucając je do późnych godzin wieczornych. Czy ta praca przygotowała go, aby pokonać tak trudny i długi dystans? I rzeczywiście, kiedy bieg wystartował, po kilku dniach, jako pierwszy na mecie pojawił się farmer. Nieco ponad pięć dni drogi. Pokonał tę trasę w rekordowym czasie, skracając poprzedni rekord o prawie dwa dni. Wieść o nim rozeszła się bardzo szybko po całej Australii, a nawet i po, po świecie. W swoim biegu zastosował nową technikę, której nikt wcześniej nie brał pod uwagę. Zwykli sportowcy kilka, kilkanaście dni w ciągu dnia biegli po to, by w nocy odpoczywać. A on systematycznie pokonywał kilometry po kilometrze, odpoczywał tylko chwilę, przeznaczał na sen co jakiś czas piętnaście minut, pół godziny, ale do tego był przygotowany, bo tak wyglądało jego całe dotychczasowe życie. Gumowe buty, strój roboczy, tyle wystarczyło. Jak ważne jest to, co przeżywamy w swojej codzienności. Ta historia starszego już wiekiem farmera pokazała, że to nie ludzkie opinie czy osądy, ale osobista ciężka praca, często może ze łzami w oczach, często padając ze zmęczenia, sprawiły, że nie tylko był w stanie pokonać ten dystans, ale także wygrać. I to w jakim stylu. I zobaczmy, że kiedy popatrzymy na swoje życie z perspektywy czasu, to widzimy, jak kształtują nas nie tylko te piękne chwile radosne, ale i te chwile zmęczenia, trudu, chwile jakichś doświadczeń. To one pozwalają wyciągać jakieś wnioski. To one pozwalają nam pokonywać ten dystans dalej. I kiedy mamy tą perspektywę dwóch aniołów, To zobaczmy, jak, jak ta walka toczy się często w naszym życiu. Z jednej strony ten Lucyfer, anioł ciemności, często nazywany oskarżycielem. To on podpowiada: nie dasz rady, ty już przegrałeś. Ty, tyle lat, taka historia życia. A z drugiej strony ten, który szukał sił, ale nie tylko w swoich talentach czy zdolnościach, ale przede wszystkim w Bogu. Archanioł Michał, któż jak Bóg? To on będzie podpowiadał nie tylko w tych dobrych chwilach, ale i w tych trudniejszych. Może ty nie masz tylu sił, ale któż jak Bóg? I znamy wynik tej walki. Mamy ją dzisiaj zapisaną na kartach Pisma Świętego. Za każdym razem, kiedy przychodzicie do Komunii Świętej i popatrzycie w swoją lewą stronę, widzicie zwycięstwo Michała. I tego chciałbym dzisiaj i sobie, i wam życzyć w tym odpustowym dniu. Takiej świadomości i przekonania, że choć w życiu doświadczamy i takich, i takich chwil, to kiedy jesteśmy w stanie zaufać Bogu, kiedy jesteśmy w stanie stanąć w pokorze, to któż jak Bóg? I to doświadczenie radości i chwały niech dzisiaj będzie doświadczeniem każdego z nas. Amen.